Dzień dobry.
Dzień dobry. Gość w dom, Bóg w dom.
Tak, to takie powiedzenie bardzo, bardzo ważne i myślę znane każdemu z nas. Dzisiaj chcemy w tym trzecim z serii odcinków specjalnych powiedzieć o tym, jakby zastanowić się nad tym, co warto w ogóle wiedzieć o pomaganiu, by wspierać skutecznie naszych gości z Ukrainy, jak to wszystko zorganizować, na co zwrócić uwagę. No i tym się dzisiaj będziemy zastanawiać nad tym.
Tak, nad skutecznością naszego pomagania. I pomyślałam o tym, co było inspiracją, poza samymi wydarzeniami, których jesteśmy świadkami, współuczestnikami po trosze, to pomyślałam o tym, że jedna rzecz to są pytania naszych pacjentów, klientów, znajomych, tych, którzy pomagają, tych, którzy zapraszają, zaprosili do siebie osoby z Ukrainy.
Tak.
To jest jedno, czyli taki żywy materiał, co robić, jak robić, co jeśli mam taki impuls i nie wiem, jak się zachować. A drugi to twoje doświadczenie życia na emigracji, pracy też z emigrantami. Pomyślałam, że jest tutaj bezcenne, żebyś się podzielił, co prawda z innego powodu, tak, tam się znalazłeś, ale żebyś się podzielił, co jest ważne, kiedy zaczynamy życie w innym kraju, z innym językiem, inną trochę kulturą jednak i myślę sobie, że to są takie dwa powody, dla których zdecydowaliśmy się dzisiaj o tym porozmawiać. To zacznijmy może z perspektywy pomagaczy, tych, którzy nieprofesjonalnie pomagają, bo o nich będziemy i do nich kierowali się.
Mhm.
Nie mamy ambicji, żeby tu szkolić profesjonalnych pomagaczy.
Tak, profesjonalni są dobrze wyszkoleni, jest takich różnych agend, instytucji bardzo dużo wokół nas, którzy tym się zajmują profesjonalnie i robią to cholernie dobrze.
Tak, myślę na przykład Polska Akcja Humanitarna.
Tak, tak, czy inne.
Mhm.
Mhm.
Więc jakie ABC wdrożyć, jeżeli chodzi o pomaganie nieprofesjonalne? Myślę, te wszystkie osoby, które włączają się tak ad hoc w różne inicjatywy, te osoby, które zaprosiły do swoich domów osoby z Ukrainy.
O czym powinny pamiętać?
Pierwsza rzecz, która mi przychodzi taka do głowy, to to w takim jakby haśle, że chodzi w pomocy przecież w tym, co robimy, co chcemy zrobić, to chcemy, żeby to było skuteczne, żeby to było właściwe, żeby to było mądre, dobre. I tutaj myślę o tym, że no właśnie, że jeśli możemy zwrócić się o pomoc, bo w każdym teraz mieście, nawet najmniejszym, ktoś coś koordynuje, ktoś już coś robi. Więc teraz jest dobrze łączyć pewne siły. I to nie chodzi o to, żeby, nie wiem, nagle stać się, nie wiem, no właśnie, jakimś wolontariuszem PAH-u, czy nie wiem, jakiś Polskiego Czerwonego Krzyża, czy Caritasu, czy czegoś, tylko żeby już skorzystać z tego, co te organizacje, nie wiem, co zbierają, jak to organizują. Niektórzy wydają różne jakieś materiały, z czego możemy już skorzystać i możemy wiedzieć, jak to zorganizować.
Czyli chodzi o to, żeby się dołączyć do jakiejś grupy, która już ma doświadczenie, ma jakąś wiedzę, ma jakąś strukturę.
Tak. Coś sprawdziła, mają na przykład, nie wiem, adwokatów, no bo tutaj też i pomoc prawna, żeby to wszystko, no żeby ci ludzie byli tutaj legalnie, żeby ci ludzie tutaj mogli pracować, żeby mogli tutaj się leczyć, żeby dzieci mogły pójść do szkoły i tak dalej, i tak dalej. To nie chodzi o to, że ktoś ma za to przejąć, bo jeśli my chcemy i mamy tak dobre serce, to bardzo dobrze, ale skorzystajmy z różnych rzeczy, które są, czyli zróbmy, Boże, polskie słowo, taki research, taki przegląd zróbmy tego, co się dzieje w naszej okolicy, co możemy i to zróbmy, zanim jeszcze ktoś do nas przyjedzie, czy zanim zaczniemy ogłaszać, nie wiem, zbiórkę, czy jakieś rzeczy, no bo musimy wiedzieć, po co to i żeby to wszystko było skuteczne.
Okej.
To jest pierwsza rzecz. Ważna rzecz, o której słyszymy, i ja to powiem, bo to jest szalenie ważne. Pomoc nie może upokarzać. Pomyślmy o tym, że jeśli chcemy ofiarować jakieś rzeczy, są zbierane jakieś dary, to nie chodzi o to, że mamy, nie wiem, zapożyczać się, że mam markowe rzeczy kupować komuś i tak dalej, z górnej półki, ale nie czyśćmy sobie w ten sposób, nie wiem, piwnicy, magazynu, spiżarni i tak dalej. Spójrzmy, czy to coś ma termin przydatności, czy generalnie zawsze na przykład jak myślę o pomocy, nie wiem, często zanoszę, tutaj są te różne takie sklepy, charity shopy i tak dalej, no, w Wielkiej Brytanii tego jest bardzo dużo, to ja myślę zawsze w takiej kategorii, a coś mi nie jest potrzebne, czy ja bym to chciał, nie wiem, kupić, czy ja bym w tym chciał, nie wiem, chodzić, czy ja bym tym to chciał używać na przykład, czy ja bym chciał to zjeść na przykład, tak.
Ja to chciał zjeść.
Więc to jest bardzo ważne, bo Bo pomoc nie może upokarzać. I to mówią te największe organizacje. Ja pamiętam, mam doświadczenie pracy swego czasu z Janką Ochojską w Pachu, jak byłem jeszcze młodym człowiekiem gdzieś na studiach i to mieliśmy do głów tuczeni jako wolontariusze, że na to trzeba zwracać uwagę. Kolejna rzecz, która mi przychodzi.
Myślę sobie, wejdę Ci w słowo, że żeby ona nie była upokarzająca, to nie tylko kwestia, jakie rzeczy ofiarujemy, ale też w jakiej formule to robimy, tak?
Mhm. Mhm.
W jaki sposób i czy nie realizujemy tutaj takiego pomysłu, być może przejdziemy teraz do kolejnego punktu w ten sposób, nie realizujemy jakiegoś pomysłu poprawy samopoczucia sobie, tylko czy to jest faktycznie odpowiedź?
Tak. Że ja zrobię na przykład relację na Instagrama albo na Facebooka, na żywo. Nie wiem, ja nie chcę osądzać tych ludzi, absolutnie, bo tutaj myślę, każdy, to jest bardzo delikatna rzecz i chciałbym dobrze być zrozumiany. Ja bym z takim człowiekiem nieraz chciał na przykład porozmawiać, co nim kieruje, ale nieraz jest tak, że tutaj można gdzieś tą granicę pominąć, myślę, czyli żebyśmy my bardziej siebie gdzieś nie zaczęli takie słowo lansować, gdzieś sprzedawać i pokazywać, bo to nie o to w pomaganiu, myślę, chodzi, przynajmniej w takim, jakim ja rozumiem pomaganie.
No ja też pomyślałam, że ogłaszanie, że jest to potrzebne, jest czymś innym niż lansowanie siebie, bo to wtedy jest upokarzające.
Tak, tak, tak. To jest zupełnie inna rzecz.
Jeśli ludzie potrzebują sobie na przykład ze swoimi gośćmi robić zdjęcie, to zastanówmy się, czy to zdjęcie jest potrzebne tym osobom, które faktycznie u nas goszczą, czy jest potrzebne mnie, czy to jest konieczne, czy to jest ten moment. Miejmy taką wrażliwość, uważność na to, żeby właśnie ta pomoc nie była upokarzająca i nie stała się czymś, co ja nazywam, że z pomocy jest bardzo blisko do przemocy.
Tak, dokładnie tak. Tam jest bardzo taka wąska granica. A ja myślę, że nieraz jest tak, że my jakoś chcemy, nie myślimy o paru rzeczach, stąd też pomysł na dzisiejszy odcinek nasz i to, co mówimy. I możemy tego, bo to jest takie bardzo subtelne, nie zauważyć, że pomyślmy, po co to jest jakby potrzebne. To w ogóle to jest pytanie takie dobre, żeby sobie zadać pytanie, po co ja pomagam? Co za tym się kryje? Cokolwiek, czy ja, nie wiem, wywieszam flagę ukraińską, czy coś tam na Facebooku zamieszczę, czy ja wpłacam pieniądze, czy ja przyjmuję, czy nie wiem, daję jakieś dary, czy przyjmuję na przykład rodzinę ukraińską. Po co? Nie możemy się bać tego pytania. Te odpowiedzi też mogą być bardzo różne i nie ma żadnej złej odpowiedzi na to pytanie. To tak,
Dokładnie. Świadomość jest tutaj bardzo ważna, bo nie ma nic złego, że chce się też poczuć z tym lepiej, chce się zaangażować, chce sobie poradzić z własnym lękiem.
tak,
To robię po to, żeby sobie poradzić z własną bezradnością, bezsilnością w tej sytuacji.
tak.
Tak? To mi pomaga, ja wtedy lepiej funkcjonuję, bo przynajmniej mam wrażenie, że mam jakiś wpływ na to.
Że to podniesie poczucie mojej wartości gdzieś, czego się tak trochę wstydzimy i bo nie, to jest w porządku.
Oczywiście.
To, że na przykład chcemy współdziałać z innymi, bo no zobaczmy, w jakich czasach żyliśmy i żyjemy. Polska podzielona, bo to politycznie, bo to przez te COVID, wszyscy mieli inaczej. Tutaj wszyscy się mobilizują, wszyscy razem. Super, bardzo dobrze. I to jest w porządku, że my na przykład chcemy współdziałać, że chcemy, nie wiem, z tymi ludźmi, nie wiem, w naszej szkole, nie wiem, w zakładzie pracy, czy na osiedlu, czy w mieście. To jest wszystko dobrze, ale zadajmy sobie to pytanie, po co ja to pomagam? Czemu to służy?
Bo odpowiedź na to pytanie może być również, albo też zadanie sobie tego pytania, może również nas kierunkować, na ile ja mam wydolność w tym pomaganiu.
Właśnie.
Co ja mam do zaoferowania, żeby nie mierzyć sił na zamiary, ponieważ będzie to trwało jeszcze jakiś czas, miejmy nadzieję krócej niż dłużej, ale też żeby zobaczyć właśnie, w jakim zakresie jestem w stanie, ile jestem w stanie wziąć na siebie, w jakiej dziedzinie w ogóle dobrze się czuję, może mam jakąś umiejętność, zdolność, predyspozycję, jestem świetna w organizacji, ale na przykład kiepska w dźwiganiu albo odwrotnie, tak? Świetnie dużo rzeczy mogę przewieźć samochodem, ale organizacyjnie może niekoniecznie chcę się w coś włączać. Może wolę pracować bezpośrednio z ludźmi, ale może niekoniecznie to jest coś, co dobrze będę tolerować i znosić w kontakcie, tak? To sobie będę pracować może
Raczej, żeby każdy pomyślał, co ma takiego nawet bardzo unikatowego do zaoferowania i żeby to swoje dawał. Naprawdę, jak ja oglądam, jak różne firmy, instytucje, nie tylko w Polsce, ale na świecie, no dużo, no bo jest bardzo dużo uchodźców w Polsce, w związku z tym to w Polsce się głównie dzieje, jak wymyślają różne rzeczy i to powiedziałbym takie, nie wiem, kina na przykład, czy takie, które bezpośrednio można powiedzieć, no co mają wspólnego z tą całą sytuacją.
a
Teatry, psychoterapeuci, którzy na przykład widzę, że na przykład różne poradnie i tak dalej zatrudniają, szukają na przykład do zespołu też psychoterapeutów, no to tak z naszej działki, czy superwizorów na przykład ukraińskich.
teatry dla dzieci. Tak.
No to jest naprawdę, chodzi o to, żeby każdy raczej robił swoje, bo to, co powiedziałaś, no nie, że my się musimy, oby nie, ale musimy się szykować na maraton, a nawet bym powiedział jakiś ultramaraton. Tak może być. A czas tu działa na niekorzyść naszą, w takim sensie, że nasze zasoby i finansowe, emocjonalne, czasowe, takie fizyczne też, one będą się kurczyły z czasem. Już na przykład to, co się czyta, nie wiem, na Torwarze, w różnych miejscach w Krakowie i tak dalej, gdzie na przykład jak ja czytam o tym, że wolontariusze, tacy zwykli jak my, jakbyśmy poszli, na przykład po 20 godzin dziennie pracują, to wiem, że nic dobrego z tego nie będzie, dlatego że tak nie może być, dlatego że oni się szybko wypalą, zniechęcą, a ta granica, myślę, nie wiem jak ty myślisz o tym, powinna być w tym, że to nie powinno, my nie powinniśmy zaniedbywać swoich rzeczy.
Jakby swoich, nie wiem, swoich rodzin, swoich obowiązków. Mamy możliwość, nie wiem, urlopu, poświęcenia jakiegoś czasu. Okej, to jest bardzo dobrze, ale my mamy też życie i to jest, myślę, to, co powinno nas w jakiś sposób trzeźwić i jakby pokazywać, że to jest pomaganie, nawet wolontariat, to jest bardzo ciężka praca. Tak jak w pracy nie możemy być 24 na dobę przez 7 dni w tygodniu, bo oszalejemy, przynajmniej oszalejemy i padniemy, tak samo tutaj.
Powiem o dwóch rzeczach, bo to będą, myślę, ważne informacje w kwestii osobistego pomagania, ale też reakcji społecznej.
Mhm.
W kwestii osobistej jak najbardziej, choć jest to ten pierwszy rzut istotny, tak, że jest szok, ludzie uciekają, więc trzeba pomagać, więc my rzucamy tam wszystkie siły.
Mhm.
I teraz bardzo ważne, o czym mówiliśmy w poprzednim odcinku, jest to, żeby nie zaniedbywać tej sfery na poziomie biologii, czyli ja muszę też być bardzo uważna na to, że ja mam potrzeby fizjologiczne, tak? Muszę jeść, muszę pić, muszę chodzić do toalety, muszę spać, muszę się regenerować. Druga rzecz, to mam pewne zobowiązania, to jest rodzina, w tym obowiązki wobec dzieci na przykład, jeśli mamy, zwierzęta, to jest praca, ale jest w tym wszystkim jeszcze przy tego rodzaju działaniach bardzo duże obciążenie nie tylko fizyczne, ale też emocjonalne. I teraz to, jak mówią doniesienia, że po tygodniu część wolontariuszy już jest wykończona, to chcę przejść do tego, co stanowi o pewnych fazach reakcji społecznej, które były badane w obszarach objętych kataklizmem.
Tak.
Pierwsze 7 dni to jest faza, którą określają naukowcy jako heroiczną. My się rzucamy do pomocy, podejmujemy ogromne wyzwania, heroiczne akty, ale po 7 dniach przechodzimy już do większego wyciszenia i tam jest faza miesiąca miodowego. Tutaj to już jest duża aktywność, współpraca, stworzą się pewne struktury, tak? Zaczynamy działać, tak jak powiedziałeś, w ramach tych struktur, tylko pamiętajmy o tym, że jesteśmy w stanie po tym tygodniu rzucenia się do heroizmu, stworzyć te struktury i współpracować, ale mamy następną fazę. Po 6 miesiącach zaczynamy się wypalać.
Tak.
Tak społecznie, nie indywidualnie, tak? Społecznie wypalamy się i przychodzi do takiej fazy rozczarowania, dlatego że nie możemy non-stop mówić tylko o tym jednym temacie, tylko angażować siły w ten jeden wątek, że zaczynają się już media zajmować innymi tematami trochę, że zaczynają się już ludzie męczyć pewnymi tematami i po 6 miesiącach średnio przyjmuje się, że następuje taka faza rozczarowania. A potem dopiero kiedy to trwa dłużej, to Jest faza rekonstrukcji, czyli takiej odbudowy krok po kroku bardzo żmudnej pracy nad odbudowaniem tego, co zostało zniszczone. My nie wiemy, kiedy ta faza będzie miała miejsce, ale musimy pamiętać, że te najbliższe miesiące to jest ta faza piękna miodowego miesiąca działania w tych strukturach, ale ona też kiedyś się kończy, tak, że my im więcej siły przerzucimy na ten pierwszy moment tych 7 dni, że zrobimy tam wszystko, mniej będziemy mieli energii na działanie przez najbliższe miesiące. I teraz to, co często ludzi obciąża, to jest to, że może jeszcze nie dość zrobiłem, może to jest poczucie winy.
Dokładnie tak.
Nawiążmy do tego, bo nie wiem, może to jest dobry moment, żeby też powiedzieć o tym, o czym wspominaliśmy poprzednio, że to jest, że w tym momencie, nawet jeśli pomagamy, możemy na przykład wyjechać na wakacje, spędzić popołudnie, wieczór na kolacji ze znajomymi w dobrej restauracji.
Pójść do kina, tak, coś, pójść, wyjść gdzieś, wyjechać, spotkać się ze znajomymi, pójść na basen, na siłownię.
Pójść na masaż, <clears throat>
Mhm.
kupić sobie drogą rzecz, na przykład kupić sobie sukienkę, garnitur. Czy my możemy takie rzeczy robić, kiedy, no nie wiem, giną ludzie, głodują i tak dalej?
Właśnie to jest to, co mówiliśmy w ostatnim odcinku, o tym poczuciu winy, że nasi na przykład klienci nam zadają to pytanie, czy my możemy. No i właśnie, tu jest, myślę, bardzo ważna rzecz, o której mówiliśmy przed chwilą, zanim jeszcze tutaj się spotkaliśmy, przygotowując ten odcinek, myślę, o której warto powiedzieć. Trzeba nawet to zrobić.
Myślę, trzeba, bo myślę sobie, żebyśmy nie zapomnieli i nie stracili w tym momencie pomagania, nie stracili bardzo ważnych wątków i takiej perspektywy, zaczynając od siebie jako pomagaczy, czyli daj sobie pomóc, kiedy pomagasz. Daj sobie pomagający, ten szczególnie, który bardzo systematycznie, regularnie włącza się w pomoc, powinien również korzystać z pomocy, wsparcia.
Pomagający potrzebuje pomocy.
To nie chodzi o profesjonalną pomoc, że zaraz powinien lecieć na terapię, nie?
Tak.
To chodzi o to, żeby również miał jakąś grupę wsparcia, która się nim zajmuje, albo ktoś w jakiś sposób o niego zadbał, a przede wszystkim również dbał sam. To jest...
Gdzie nawet może o tym opowiedzieć, co się dzieje, co widział, co przeżywał, czego doświadczał, czego słuchał. No tak, my profesjonaliści to mamy w superwizji, mamy w koleżeńskiej superwizji, w rozmowach.
Mamy też swoje terapie, bo jeżeli przychodzi bardzo intensywny moment w życiu i nakłada się na to nasza praca zawodowa, to my wtedy wiemy, że nie tylko superwizja, ale trzeba iść na terapię.
Tak, mamy swoją terapię, tak.
Mamy swoje superwizje koleżeńskie, różne grupy, w których się wzajemnie wspieramy.
No ale taki człowiek, który po prostu z dobrego serca wyszedł pomagać, musi też mieć gdzieś o tym pomóc i musi, powinien też zadbać o siebie, jeśli tylko może.
Ale
No właśnie to, co zaczęliśmy mówić.
tak. I druga rzecz, która trochę nam umyka z pola widzenia, to jest też ten kontekst społeczny. Osadzenia się dalej w życiu, moim, nie tylko osobistym, ale społecznym, pomimo tego, że pomagam. Pytanie proste, czy mogę sobie kupić teraz super drogą sukienkę, kiedy patrzę na cenę i widzę, że te pieniądze mogłyby komuś uratować życie. To może nie jest kwestia wyboru, bo to jest kwestia sumienia, każdy podejmuje tę decyzję. Ale jeśli wahasz się, czy to jest dobry moment, żeby sobie kupić sukienkę, to ja mówię, kup dwie. Jedną dlatego, żeby cieszyć się życiem, bo życie dalej trwa. Celebrować je. My nie znamy przyszłości, ale u nas teraz, jeśli masz, stać, chcesz, tak, to nie odmawiaj sobie cieszenia się życiem.
Tak, masz na tą sukienkę stać się, możesz, chcesz. Mhm.
A dlaczego drugą?
A po co druga?
No właśnie, pomyślałam, utrzymaj tą firmę, ten sklep.
No właśnie.
Jeśli ta firma, która produkuje te sukienki, szyje, może tutaj właśnie w Polsce, i ktoś prowadzi ten sklep i zatrudnia ludzi, to kiedy ty nie będziesz kupować, nie będziemy chodzić do kina, teatru, restauracji, nie kupimy kawy, dobrej kolacji, sukienki, to co będzie z tymi firmami?
Nie kupimy kawy, tak, nie kupimy obiadu. Mhm.
Jak one przetrwają?
Z tymi ludźmi, którzy tam pracują, bo za tym stoją ludzie, to nie jakaś firma, to nie wynik finansowy firmy jakiejś.
Dokładnie. To nie... Dokładnie. Czyli my teraz potrzebujemy, żeby jednak ta gospodarka funkcjonowała, bo ona, jeżeli będzie dobrze funkcjonowała, też zatrudni tych Ukraińców.
Tak.
Ona spowoduje, że aktor w Polsce będzie miał pracę, pójdzie do sklepu, zrobi zakupy. To wszystko zaczyna się też kręcić, my nie możemy tego stracić z pola widzenia. Ale jeżeli kupisz drugą sukienkę i uważasz, że nie potrzebujesz dwóch, to podziel się, jest komu teraz dać, prawda?
Jest komu teraz dać drugą sukienkę.
I zobaczmy, że to jest coś, co daje mnie radość, to jest coś, co daje zatrudnienie ludziom i to jest coś, co się przydaje Ukraińcom. Czyli z tego myślenia wszyscy mają korzyść. Natomiast jeśli usiądę przed telewizorem i będę się tylko martwić, ojej, ale może nie powinnam tego robić, tak? Może w tych czasach nie powinno się czegoś takiego robić, to z tego zamartwiania nikt nie ma korzyści. Nie ma, ja nie znam w każdym razie, czy jest ktokolwiek, kto z naszego zamartwiania się i odmawiania sobie radości życia miałby w tym momencie czerpać jakąkolwiek korzyść.
Dokładnie. Nie ma, bo nie ma takiej korzyści, nie ma takiej osoby, nie ma takiej sytuacji, więc to jest bardzo, bardzo ważne i to jest jakby taka kropka, powiedziałbym, nad i tego, co mówiliśmy poprzednio, właśnie o tym, żeby nie mieć poczucia winy, a ba nawet jeśli tylko możemy i możemy sobie pozwolić i zastanawiamy się, to zrobić jeszcze coś dodatkowo, tak jakby myśląc w szerszej kategorii, nie tylko, nie wiem, że to o mnie tutaj chodzi, bo teraz to jest to współdziałanie i myślę, że to jest bardzo, bardzo ważne.
To jest współdziałanie, to jest odpowiedzialność pewna społeczna, tak? To jest to, że my często uważamy, że mówienie w takiej chwili, kiedy ludzie giną za granicą, o ekonomii, o gospodarce, trochę takie niefajne, nie? Nie poruszajmy tego, ale my przecież z tego wszystkiego czerpiemy podatki, a z tych podatków różne rzeczy finansujemy, więc ten obrót, ten ruch musi jakiś być i jak mamy pokój, to korzystajmy z tego po prostu i dzielimy się.
Dokładnie tak. Tak.